Siemano, Boncci Harry, witam Cię w kolejnym materiale na kanale, w którym wbijemy sobie oczywiście ponad dwadzieścia leveli bodajże w lożkach, także będzie się działo, będzie się działo, natomiast zanim zaczniemy, tutaj szybka dogryweczka, ponieważ dostaliśmy informację o możliwości powrotu do klasycznego interfejsu. Mamy teraz możliwość wybrania swojego menu, czyli po prostu układu tutaj tej całej nawigacji po, po gierce. No i żeby to sobie zmienić, wystarczy wejść do opcji w lewym dolnym rogu, przejść sobie do grafiki i rozwinąć tutaj listę układu menu. Mamy do wyboru domyślny, kompaktowy i klasyczny, więc możemy sobie szybko zerknąć, jak one wszystkie wyglądają. Pierwszy to domyślny, a jak to zazwyczaj w grach bywa, domyślne ustawienia nie nadają się do gry i tak samo według mnie jest w tym przypadku, ponieważ jest to pierwszy interfejs, który był po update'cie, w którym mamy podział na kategorie, no i musimy tutaj sobie to wszystko rozwijać, żeby do jakiegoś konkretnego miejsca się udać, także no to jest naprawdę strasznie dużo klikania dodatkowego, no i mnie to osobiście nie przekonuje. Kolejną możliwością jest klasyczny, który już teraz myślę, że wszyscy dobrze kojarzą i rozpoznają, ponieważ cieszył on nas w grze Shakes and Fidget od lat tak naprawdę i każdy był z niego zadowolony. No tutaj możemy się nawigować tak jak kiedyś, czyli po prostu double clickiem w poszczególnych zakładkach. Oczywiście gra nadal jest na odświeżonej wersji i wszystko wygląda inaczej, natomiast tutaj po prostu zostało przywrócone możliwość klasycznego nawigowania się po, po grze, tak? Po prostu przez double kliki w poszczególne kategorie. No jeżeli ktoś jeszcze nie zdążył się przyzwyczaić do tych nowych rzeczy, no to myślę, że tutaj może taka opcja być dla niego oczywiście korzystna i pozytywna. Ostatni układ menu jest to układ kompaktowy, który mi osobiście najbardziej przypadł do gustu. Jak śledzicie moje filmy, no to widzicie, że ja właśnie gram na tym stylu, jak on się tylko pojawił, ponieważ no jest on jak dla mnie zdecydowanie najwygodniejszy i najszybszy. Po prostu sobie wchodzimy wszędzie, jednym kliknięciem mamy wszystko rozwinięte, podzielone na kategorie. No dla mnie to jest bajka, po prostu coś pięknego i zdecydowanie będę grał cały czas na tym, ponieważ no jest on zdecydowanie lepszy niż ten nawet poprzedni, stary, klasyczny. No ale to oczywiście tylko moje zdanie, a ty swoim zdaniem możesz się podzielić w komentarzu i dać znać, na jakim stylu, czyli układzie menu grasz aktualnie ty. Czy wracasz do klasycznego, czy jednak nowy update'ik po czasie zdołał cię przekonać do siebie. No i możemy sobie też oczywiście już przejść do lożków, natomiast szybko jeszcze tutaj taka informacja o nowych subskrybentach kanału, mianowicie Urban Rogues i It's Shoes. Nie wiem, czy dobrze to, byczku, przeczytałem, możesz mnie poprawić w komentarzu, raczej, raczej chyba źle, ale daj znać.
No i witam was serdecznie w gronie nowych subskrybentów kanału. Dzięki serdeczne za dołączenie. No i pamiętajcie, że subskrybenci kanału mają możliwość farmienia dodatkowych losów w konkursach, które są co miesiąc teraz i w sierpniu będzie na stówę. W tym tygodniu pojawi się film konkursowy, a wy możecie farmić dodatkowe numerki poprzez zostawianie komentarza i lajka pod każdym filmem w danym miesiącu. I są one brane pod uwagę, także możecie sobie zrobić fajną przewagę w konkursach po prostu poprzez bycie aktywnym na moim kanale. Także zachęcam do tego serdecznie. No i co? Trzeba już w takim razie przejść do lożków. Myślę, że do piekła najpierw. Myślę, że do piekła. Tutaj mamy fajne procenty. Oj tak. Właśnie to widać. O, co już tu odblokowane? Coś nowego. No fajnie, fajnie. Ale jeszcze tutaj piekło trzeba dokończyć. A i dosłownie prze-, przebrałem parę itemów tylko wczoraj i z dosłownie żadnych procentów skoczyły mi na takie dziesięć, piętnaście, dwadzieścia procent lożki. No to trzeba tutaj to wyklikać, no, no, no trzeba po prostu. Czy to była broń? A nie, to był klucz. Co tu jeszcze było? Rękawice nowe, trzynaście, trzynaście plus tych. No, tutaj dla, dla Barbarita będą fajne. E, na razie zostawimy to tak. I wracamy sobie do lożków, ponieważ tutaj jeszcze mamy strefę światła do pokonania Esterosa, a Sutenera Petyra to już chyba nie. <laughs> Coś mi się tu z-, dobra, nie, to, to, to coś mi się pomyliło. Myślałem, że dwa Esterosy mam do pokonania. Natomiast jeszcze strefa mroku. Szkoda, że tutaj, kurczę, ostatnio zakończyłem na czwartym przeciwniku. Miałbym odblokowany kolejny loszek i można byłoby tu jeszcze troszeczkę levela wklepać. A tak to nie mam klucza i niestety zatrzymam się na, na tym tutaj ten. <laughs> Kurde, ale mam zwiechę. E, to nie dla mnie, to dla Woja damy. To sprzedamy. Tutaj też coś fajnego dla mnie, nie dla mnie. Dla, dla Woja też to wrzucimy w sumie. Chociaż to będzie, to będzie lepsze. czterysta, trzysta pięćdziesiąt. Nie, to jeszcze będzie lepsze. Mam jeszcze coś dla ma-, o, tutaj super, bo nie było nic takiego fajnego. No i tutaj też. Chociaż trzysta, trzy, nie, dobra, jest super. Sprzedajemy tutaj oczywiście to, robimy miejsce w plecaku i wracamy na rozróbę totalną. E, jeszcze tutaj dla Magusia szybko jakiś wisiorek. O, lepszy, fajnie. I to chyba dla mnie nawet będzie fajne. Ej, kurde. Nie, no dobra, wolę chyba za metal usunąć tym razem. Nie uczcie się. Tak, ode mnie tego akurat, bo jestem gigacebulakiem. Ej, ale, ale tutaj jeszcze możemy wrócić i pokonać dziewiątego i dziesiątego też chyba. O, broń. Broń dla Woja. Natomiast wydaje mi się, że ona będzie sła-, No way! Ale damage mu tutaj wskoczy. No teraz Barbar będzie po prostu niszczył przeciwników. E, dacie sekundę, tylko szybko jeszcze luknę na procenty, co mi tam zostało. Dobra, już wróciłem. S F Toolsik był y, użyty. No i niestety tutaj słaba wiadomość, bo na tego ziomeczka jest dosłownie trzy procent jedyne, co matem-, matema-, <laughs> matematycznie daje około trzydzieści trzy próby na pokonanie. No ale tutaj wystarczyło z pięć, więc y, bardzo fajnie. Tutaj już chyba jest zero procent, więc nawet nie będziemy się tutaj w to... Uuu, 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 ale piękny item, ale na razie sobie go odstawię. I tutaj... s-, Nie, nie chciałem się tego pozbyć, chciałem rozmontować, ale dobra, nieważne. E, kliknę sobie tutaj arenkę i mamy jeszcze procenty. Na pewno tutaj coś się będzie dało pokli-, poklikać, chyba. Dobijemy sobie tutaj, myślę, dwieście szesnasty poziom, jak da radę. Czy nawet wyższy. Ale to expa zaczęło dawać, kurde, jak to się rozpędza. No dobra, no to, <laughs> to w takim razie trzeba klikać. Pokon... Aha, za szybko Enter klikam. Kurde, już tak sobie tutaj na tym dehaczu palca wyćwiczyłem. Enter jest... Ej, dobra, to ciężko już dosyć idzie. Wydaje mi się, że może być problem już tutaj dobić dużo więcej. Sprzedajemy to od razu, nawet nie patrzymy. Yy, Maguś, o, Maguś za pierwszym padł, no to fajnie, fajnie. Lecimy dalej. Myślę, że dwieście siedemnasty dobijamy na tornadzie. I tak, żeby strasznie się nie wykosztować dzisiaj, to jeszcze się pocze-, jeszcze się poczekamy. <laughs> Tak, tak, właśnie to chciałem powiedzieć. Yy, dobra, dwieście siedemnaście, dajcie, dajcie, dajcie. No dawaj, dawaj. No nie mówcie, że się zablokuje na tym. Dobra, <laughs> haha, mamy to. E, dwieście siedemnasty poziom, dwadzieścia leveli już wbite, kurde. Uwielbiam ten etap, cyrk, piekło w lochach, to jest po prostu coś wspaniałego. No i dobra, mamy jeszcze parę miejsc w plecaku, które, mm, no nie wiem w sumie, czy tutaj wymieniać i robić. Ten wa-, przedmiot nie ma wartości, no to s-, oczywiście tutaj rozmontujemy, to też, to też. I możemy wrócić do wieży, tutaj jeszcze mamy na wieżę procenty, tutaj jest dosłownie sto procent. Jestem ciekaw, jak wygląda walka sto procent. Aha, no nawet nie musiałem walczyć. No dobra. Może będziemy sobie po prostu obejrzymy, czy ja tu w ogóle... Ej, wait. Broń dla zwia... z-, dla... Br-, wait, co? Broń z wieży? O co tu chodzi? Przecież tu nigdy bronie nie leciały dla siebie, dla mnie. W sensie dla swojej profesji. What?
trzydzieści pięć średnich, jeszcze jest o wiele lepsza. Ej, dobra, niech mi proszę ktoś teraz napisze w komentarzu, czy ja coś ominąłem? Od kiedy leci broń dla własnej profesji? Zawsze leciały bronie, ale tylko dla profesji pomocników. Minus twoja, w sensie dla swojej profesji się nie dało dropnąć. O co tu chodzi? Dobra, rzeczy bez slota sprzedaję na razie. Rękawiczki tutaj lepsze, no to... No to wezmę, no bo czemu by nie? Ej, dobra, ale teraz naprawdę mam strasznego mindfucka z tym. Jak mi ktoś wytłumaczy w komentarzu, o co tu chodzi, to jest giga goatem. No cap. dwieście siedemdziesiąt, czterysta, no tutaj niestety klejnocik robi robotę. Rękawiczki lepsze, no to tutaj to rozmontujemy. Pasek założymy, no bo nie ma i to też rozmontujemy. Jeszcze parę rozmontowań chyba mi zostało, więc... Więc sobie to jeszcze tutaj troszeczkę klikniemy. No i dobra, broń dla maga, no to to akurat nie jest zaskoczenie, no bo dla pachołków leciały te bronie. Czyżby lepsze? O kurde, ile średnich, co tu się dzieje? trzysta trzydzieści średnich. What the shit. Usuń klejnot, dobra. E, pasek lepszy, pasek lepszy, więc to rozmontujemy. Dla, dla woja tutaj coś na tego. Dobra, wymieniamy, czekamy na gema. E, albo tego sobie odzyskamy później w sumie. I trzy staty zbrojka dla tego. No to dobra, rozmontujemy. E, no i jeszcze tutaj możemy wrócić może tą, tą dwudziestą wieżę sobie. Do... Czy to była broń znowu? Nie, no to jest jakiś... Nie wiem, o co tu chodzi. To teraz na wieży nawet będzie się dało przebierać swoją profesję? W sensie, no nie wiem, ale rozrzut, jaki tu jest rozrzut? Plus pięćdziesiąt średnich, pie... Och kurde, to już od razu to biorę. Usuń klejnot, dobra, tu już jest drogie, więc usunę za grzyba. trzysta dwadzieścia dziewięć z ręki, ale to jest teraz potężny pysiek, <laughs> boncci. <laughs> Dobra, tutaj, nie, wait, co jest lepsze? No tak, ta epicka jest lepsza. Nie, rozmontowałem zwykłą, straciłem rozmontowanie. No dobra, trudno. E, rozsprzedajemy sobie to i wracamy dwudziestą wieżę dobić. I na ten moment będziemy koń... Tam jakaś broń chyba była znowu, czy mi się przewidziało coś? Tak, na czacie gildii, żeby się pokazało, że dwudziesta wieża zakończy. Wuwuzela dropnięta. Jak ja uwielbiam tą broń. Jaki rozrzut! Jaki rozrzut! O kurde, chyba trzeba będzie to wymienić. Ej, ciekawe, ej, może w sumie z taką bronią procenciki jakieś wzrosły. Niestety nie. Na tego maga w trzynastym piętrze mam pół procenta, więc na ten moment, na ten odcinek dzisiaj sobie zakończamy. No i co, dziękuję serdecznie za obejrzenie odcinka, mam nadzieję, że wam się podobał taki szybki, w miarę chyba dynamiczny, mam nadzieję, filmik. Klikanie lochów, samo mięsko.
No, więc zostawcie oczywiście lajka, komentarz, zgarnijcie sobie dodatkowy losik do konkursu. Pamiętajcie też, żeby subskrybować kanał, zbliżamy się do ośmiuset subskrypcji, może jakieś odcineczki z kamerką wlecą na osiemset, kto wie. Także no, dobijmy do tego, lecimy cały czas po więcej, rozwijamy się i dobrze się bawimy grając w Shakes and Fidget, także jeżeli Cię to interesuje, to oczywiście zostań na dłużej. A ja dziękuję Ci za dzisiejsze oglądanie odcineczka i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Siemaneczko, strzała, hejo!